W życiu dzieją się różne rzeczy, często przykre. Pamiętaj, że wszystko się ułoży. A jeżeli się nie ułożyło, to znaczy, że się jeszcze układa.
Pewnie słyszałeś te słowa już wielokrotnie, natomiast wiara rodzi się ze słuchania. Dzisiaj chcemy je wyakcentować, dlatego że zauważyliśmy w naszym życiu, że ludzie mają różne problemy, często tracą pracę, rozstają się, czasami nawet następują rzeczy ostateczne, ale tak jak się popatrzy na wszystkie te osoby, to nie ma ani jednej, która by sobie w życiu nie poradziła. Więc to jest prawda, że wszystko się układa, czasami dłużej, czasami krócej. Natomiast warto jest wierzyć, że wszystko ma sens, że jest po coś, że tak naprawdę wszystko finalnie kończy się dobrze i jest, rozpad jest początkiem czegoś nowego, że z każdego końca rodzi się nowy, nowe coś, nowy początek. Także głowa do góry i po prostu czasami wypada poczekać. Trzymajcie się.